Dzisiaj wstałem z łóżka w Minecrafcie no i widzę tu jakąś tabliczkę. Musisz umrzeć, żeby przejść do innej gry. Ale jak? Przecież u mnie w mieście nie ma żadnego sposobu, żeby umrzeć. Chyba że jest gdzieś ukryty jakiś sposób. O, to jest lawa! O! Zapomniałem, że mam włączonego Creative'a. Teraz. Serio? Nadal nie mam włączonego Creative'a? No ja jestem przetrwanie włączone. No, teraz dobrze. To trochę potrwa. A nie moja zbrojka. Zbrojkę robię na survivalu. To zbrojkę tu wyrzucę. No, i teraz mogę zginąć. Dajcie... Teraz jestem na Stumble Guys. Ciekawe, dawno nie grałem. Dawno nie grałem i idzie mi mega słabo. Ała! W jakimś Robloxie. Tylko nie wiem na jakiej grze. Nigdy w to nie grałem. Wow. Nigdy nie umiałem sto osiemdziesiąt. Witaj. Już umarłem. To już koniec odcinka. Pa!